Dzień dobry, Monika Wójcik. Czas na nowy odcinek programu informacyjnego Świdnik TV. W dzisiejszym wydaniu Świdnik wśród liderów inwestycji, prace na ulicy Witosa, koncert charytatywny dla Łukasza Wrony, niedzielne familijki, siatkarskie i piłkarskie rozgrywki Avii, Świdniczanka Świdnik zagra z Lewartem Lubartów oraz sukcesy świdniczan na mistrzostwach świata w kickboxingu. Świdnik znalazł się na czwartym miejscu w kategorii miast powiatowych w rankingu liderzy inwestycji za lata 2019-2021. To najwyższa lokata w historii naszego miasta.
Czwarte miejsce w rankingu liderów inwestycji to jest bardzo wysokie miejsce. Przypomnę, że w kategorii miasta, które są siedzibą powiatów, a więc jest w tej chwili 314 takich miast. I my jesteśmy na czwartym miejscu. To jest wielki sukces, ale to jest też probierz dobrego zarządzania całością miasta. Tutaj trzeba dbać o wszystkie segmenty życia miasta, dbać, żeby się rozwijały, ale jednocześnie wypracować nadwyżkę budżetową, bo to ta nadwyżka budżetowa służy inwestycjom. I oczywiście to jest bardzo skomplikowane, ponieważ tutaj działania są rozłożone na lata. Z jednej strony tak, jak najbardziej bardzo pomocne są tutaj środki Unii Europejskiej, ale trzeba mieć wkład własny, trzeba robić doskonały montaż finansowy, wieloletnią taką prognozę finansową. No, my wpadliśmy na taki pomysł, że <clears throat> wypuściliśmy obligacje, które służą nam jako wkład własny i służą nam rozwojowi tego rynku inwestycji.
No, zawsze powtarzamy, że nie pracujemy dla rankingów tylko dlatego, żeby po prostu w Świdniku było ładnie, żeby dobrze się żyło, ale te rankingi jakby pokazują pewien trend i pokazują jakąś taką drogę, że no, dobrą drogą miasto zmierza. Ten ranking akurat tutaj chodzi o ponad 300 miast powiatowych, które zostały sklasyfikowane. My zajęliśmy rzeczywiście czwarte miejsce za ostatnie 3 lata. W poprzednim rankingu było to miejsce piąte, wcześniej 30. No a jeszcze kilkanaście lat temu to były pozycje powyżej setnego miejsca, więc tutaj widać jasno, że ten trend się zmienia. To są wydatki per capita na mieszkańca na inwestycje. W ostatnich 3 latach to było ponad 1800 zł, to niespełna 200 milionów na inwestycje, no, które przede wszystkim powodują rozwój miasta, prawda?
Czyli to, że inwestujemy, to ma też jakiś wpływ później na nasze życie, bo są nowi inwestorzy, nowi mieszkańcy. Jeśli miasto dobrze wygląda, no to ludzie chcą u nas mieszkać. Jeśli miasto się rozwija, to inwestorzy chcą inwestować. Więc i na takie rankingi też ci inwestorzy zwracają uwagę, szukając lokalizacji dla swoich biznesów.
Już wkrótce mieszkańcy skorzystają z ulicy Witosa. Budowa ulicy zbliża się ku końcowi.
To jest jedna z najbardziej nas cieszących inwestycji, ponieważ no, myślę, że nie z winy władz miasta, ale ta inwestycja była od wielu lat no, jakby przekładana. Tu chodziło przede wszystkim o sprawy własnościowe. Nie wszyscy mieszkańcy chcieli się zgodzić na to, by ta droga w nowym kształcie powstała. No, nie ukrywam, że działaliśmy w tym czasie w trybie specustawy, ale nie zapominając też o konsultacjach i myślę, że pogodziliśmy w końcu te zwaśnione strony i udało się tą ulicę no, najpierw zaprojektować, co też trochę trwało, skonsultować, no i nareszcie wybudować. Zostało jeszcze, można powiedzieć, trochę prac kosmetycznych, no ale już mieszkańcy, można powiedzieć, korzystają, mogą korzystać i no, bardzo nas to cieszy. To jest ulica może niezbyt długa, ale wokół której mieszka bardzo dużo osób. No i tak jak zapowiadaliśmy na początku tej kadencji, będziemy budować ulice przede wszystkim patrząc na to, ile osób przy tych ulicach mieszka. I tutaj właśnie program budowy w pełnej infrastrukturze takich ulic jak Witosa, Działkowca, Drewniana. No i w takiej ograniczonej infrastrukturze, gdzie no, po prostu mniej osób mieszka, a też zależy nam, żeby było wygodnie, czyli program gruntówek, gdzie już powstało ponad 50 takich ulic.
Świdniczanie nie ustają w działaniach mających pomóc Łukaszowi Wronie, u którego zdiagnozowano glejaka czwartego stopnia. Już w niedzielę w Miejskim Ośrodku Kultury odbędzie się koncert charytatywny na rzecz świdniczanina.
Serdecznie zapraszam w niedzielę od godziny 15 do MOK-u. Będą dwa panele od 15 do 17, panel rodzinny, bardzo dużo atrakcji dla dzieci. Od 17 do 22:30 scena się zatrzęsie, dużo koncertów. W międzyczasie będą prowadzone licytacje, więc przychodzimy spędzić wspólnie dobry czas w fajnej atmosferze, w szczytnym celu.
Poprzednio filmowy seans z maluchem, a teraz spotkanie z muzyką. Miejski Ośrodek Kultury zaprasza na koncert gordonowski, który odbędzie się w ramach cyklu Niedzielne Familijki. Tym razem rodzice będą mogli wziąć udział w koncercie opartym o teorię uczenia się muzyki Gordona, którą poprowadzą instruktorzy z grupy EduMusic.
Przez kolejne niedziele jesieni i zimy chcemy zaprosić świdnickie rodziny do spędzenia czasu w naszym ośrodku. Poprzednio zorganizowaliśmy seans filmowy, w którym uczestniczyły również maluchy. A teraz zapraszamy na koncert gordonowski z Edu Music zatytułowany Witajcie w naszej bajce. Uczestnicy będą mieli okazję bawić się i uczyć w rytm melodii z filmu Akademia Pana Kleksa. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę mok.świdnik.pl.
Żółto-niebiescy mają za sobą mecz z Lechią Tomaszów Mazowiecki, którą pokonali w 3 setach. Teraz przed własną publicznością podejmą PSG KPS Siedlce. Spotkanie już w sobotę o godzinie 17 w hali Szkoły Podstawowej nr 7.
Zawsze z Siedlcami mecze są trudne, podobnie jak z Tomaszowem, no tylko że tutaj bilans mamy już powiedzmy niekorzystny. Trudny mecz na pewno, zespół z Siedlec jest przebudowany, na pewno duże doświadczenie na przyjęciu, trzech chłopaków bardzo doświadczonych, z młodzieżą na ataku i też z doświadczeniem na rozegraniu. I tutaj będzie na pewno ciężki mecz, niezwykle ważny mecz też dla nas, bo później wyjeżdżamy do Wrocławia, do faworyta, jednego z faworytów ligi, a Siedlce też głośno mówią o tym, że w tym roku chcą grać o medale, także no niezwykle trudny przeciwnik, ale gramy u siebie i na pewno tanio skóry nie sprzedamy. Będziemy chcieli bardzo ten mecz wygrać.
W miniony weekend piłkarze Avii Świdnik przywieźli z Tarnowa 3 punkty. Zwycięstwo zadedykowali cierpiącemu na białaczkę koledze z drużyny. O tym, jakie nastroje panują w klubie po meczu i przed derbami z Chełmianką Chełm, zapytaliśmy trenera Łukasza Mierzejewskiego i Tomasza Zająca, skrzydłowego żółto-niebieskich.
Myślę, że mamy powtórkę z poprzednich meczów. Musimy się już, myślę, przyzwyczaić do tego, że my występujemy w roli faworyta i drużyny przeciwne się <clears throat> ustawiają w obronie niskiej i tak też ten ostatni mecz wyglądał. Straciliśmy pierwszą bramkę i przez błąd w ustawieniu i trzeba było gonić wynik. Brawa dla chłopaków, że konsekwentnie do końca wierzyli w ten osiągnięcie dobrego wyniku i tak też się stało. Mecze z Chełmianką zawsze były wyrównane i takie mocno w kontakcie, także tego się spodziewamy. No my z kolei tych zwycięstw u siebie mamy mało i będziemy dążyć do tego, żeby zadowolić kibiców i wygrać ten mecz u siebie.
Znowu musieliśmy gonić no, przez własne błędy, tak naprawdę głupie błędy, bo tracimy bramki z własnej winy, nie po jakichś pięknych akcjach drużyn przeciwnych, tylko z własnych tam jakichś, nie wiem, indywidualnych czy też grupowych pomyłek. Co się stało, że odwróciliśmy losy meczu. Myślę, że od 20 minuty tak naprawdę przejęliśmy kontrolę nad meczem, ale brakowało nam finalizacji. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że zagraliśmy ten mecz dla Maćka Góralskiego, który ma teraz duże problemy zdrowotne i to zwycięstwo było dla niego.
Za KS Świdniczanką Świdnik bardzo dobre spotkanie. Piłkarze rozgromili przed własną publicznością Motor Drugi Lublin 7-2.
Teraz pojadą do Lubartowa, gdzie już w sobotę zmierzą się z tamtejszym Lewartem. Początek spotkania o godzinie 15.
Na pewno jeśli chodzi o ten moment, w którym jesteśmy, czyli te 10 kolejek, które za nami, no to na pewno napawają dużym optymizmem, bo tak naprawdę 9 zwycięstw i 1 remis, także no myślę, że każdy na naszym miejscu by był bardzo zadowolony z naszej postawy i z tego, jak wyglądamy na dzień dzisiejszy na boisku. Jeśli chodzi o najbliższy mecz, czyli ten mecz wyjazdowy w Lubartowie, podejście takie jak co tydzień, tak? Wychodzimy i będziemy chcieli zagrać jak najlepszy mecz, a przy tym zdobyć kolejne 3 punkty.
Włoskie Lido di Jesolo, gdzie odbyły się Mistrzostwa Świata w kickboxingu, okazało się szczęśliwe dla świdniczan. Młodzi sportowcy przywieźli do domu 3 medale. W mistrzostwach wzięli udział zawodnicy z 63 państw, w tym z Polski. Wśród reprezentantów naszego kraju znaleźli się świdniczanie z LKS WDAN oraz Akademii Sztuki Walki Go Fight. Oba kluby mogą poszczycić się tytułami mistrzów i wicemistrzów.
Świdniczanie poradzili sobie bardzo dobrze. Mieliśmy w Lido di Jesolo, gdzie odbywały się Mistrzostwa Świata, całą grupę zawodników z naszego miasta, reprezentującą dwa kluby, Lubelski Klub Sportów Walki Dan Świdnik i świdnicką filię klubu ASW GoFight Łęczna. Dwa medale przywieźli reprezentanci naszego klubu. Jan Hawrysz w kategorii kadetów młodszych do 42 kg osiągnął największy sukces w historii naszego klubu, zdobywając srebrny medal i tytuł wicemistrza świata w kickboxingu w formule point fighting. Wygrał dwa pojedynki, przegrał finał z w tej chwili numerem 1 w światowym rankingu po bardzo wyrównanej walce. Warto dodać, że do końca jego start stał pod znakiem zapytania ze względu na kontuzję odniesioną tuż przed wyjazdem. Udało się, jesteśmy z tego bardzo dumni, bo jest to osiągnięcie, którego, tak jak mówiłem, nie mieliśmy jeszcze w naszym klubie. Brązowy medal Kacper Kuraś, kadeci starsi do 37 kg. Również dwie walki wygrane, przegrana w półfinale z reprezentantem Gwatemali. Oprócz medalistów reprezentowali nas jeszcze Kacper Głowienka i Jakub Trześniak. Obaj wygrali po jednym pojedynku. Niestety nie udało się dojść do strefy medalowej, ale startowali w najbardziej obsadzonych kategoriach, gdzie było po dwudziestu kilku zawodników w wadze. Oprócz naszych reprezentantów brązowy medal zdobył również świdniczanin Maciej Paczkowski z klubu ASW GoFight Łęczna.
W tym roku na Mistrzostwo Polski nam poszło bardzo dobrze, bo zdobyliśmy drużynowe wicemistrzostwo kraju dzieci i kadetów. Wyprzedziło nas tak naprawdę tylko X-Fight Piaseczno. Byliśmy drudzy przed Danem Świdnik. Zdobywając tak naprawdę 11 medali na 12-osobową ekipę, gdzie 8 osób z tej ekipy zostało wybranych do kadr narodowych, dzieci i kadetów, z czego 4 pojechały na Mistrzostwa Świata.
I na Mistrzostwach Świata udało się tak naprawdę po 10 latach zdobyć pierwsze dwa medale. Pierwszy zdobył Maciej Paczkowski, jest drugim wicemistrzem świata w dzieciach. A drugi medal zdobył Marcel Gugułka, to jest co prawda zawodnik z Łęcznej, ale to też jest bardzo wielkie osiągnięcie, gdzieś tam miał finał ze Stanami Zjednoczonymi, który minimalnie przegrał. Dla mnie jako trenera, który prowadzi już 10 lat treningi, to jest mój jubileusz tak naprawdę dziesięciolecia. Jest to mega, mega niespodzianka, jest to mega prezent od moich zawodników. Nie spodziewałem się, że będą aż takie sukcesy na tych mistrzostwach. Wiedziałem, że możemy coś urwać, ale że aż tak, to tego nie przewidziałem w ogóle. Jest mi niezmiernie miło, że się to udało.
Bardzo dumny jestem z siebie. To dzięki tej pracy przez 5 lat i dzięki pomocy mojego trenera, Dawida Szewczyka. Ale bardzo przyjemnie mi się robi, gdy spotykam ludzi, którzy mi po prostu gratulują, ale wiem, że trzeba jeszcze ćwiczyć. Po szkole zazwyczaj odpoczywam, później chodzę na treningi 3 razy w tygodniu. Każdy trening jest inny, ale w każdym uczę się czegoś nowego i po prostu pozwala mi to poszerzać swoje umiejętności.
I to już wszystko w tym programie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka.